Odlajkuj wszystkie fanpage, których nie oglądasz, które nie są dla Ciebie użyteczne. Aktualnie żyjemy w czasach, kiedy mamy przed sobą masę różnych informacji, ale wróćmy do tego, jak to wszystko się zaczęło. Jakieś trzydzieści, dwadzieścia pięć lat temu, pewnie niektórzy z Was pamiętają, podróżując jakąś drogą czy autostradą, miałeś masę billboardów przed sobą. I to było skuteczne. To było skuteczne jakiś czas temu. Być może gdzieś tam to nadal w mniejszym, większym stopniu w określonych lokalizacjach działa, ale na ten moment nie jest to tak skuteczne, jak było, było kiedyś. No i później był rozwój prasy w Polsce, również przeglądałeś gazety, również było masę reklam, masę informacji. Później w telewizji te reklamy były coraz lepsze. No i tak gdzieś w latach dwa tysiące, dwa tysiące piątym coraz większy ruch zaczął być generowany przez reklamodawców w internecie. I aktualnie na przykład jest też taka sytuacja, że wchodząc na znany jakiś portal polski, jeżeli masz włączonego adblocka, nie przeglądniesz treści danego artykułu, ponieważ portal wymaga od Ciebie to, abyś adblocka na tej stronie wyłączył, ponieważ oni się z reklam utrzymują. Ale do czego zmierzam? Co mam dokładnie tutaj na myśli, mówiąc odlajkuj wszystkie niepotrzebne fanpage'e, których nie oglądasz, które nie wnoszą wartości w Twoje życie. Co mam dokładnie na myśli? Mam na myśli takie pojęcie jak dieta informacyjna. Co to dokładnie znaczy? Jeżeli chcesz osiągnąć sukces w danej dziedzinie, na przykład chcesz być super sprzedawcą, chcesz być super traderem na Forexie, chcesz być super liderem swojej organizacji, chcesz być super streamerem na przykład, to nie zaprzątaj sobie głowy wszystkimi rzeczami, które są spoza tej tematyki, która Cię interesuje. Przykładowo, jeżeli chcesz być superkulturystą, to oglądaj tylko i wyłącznie superkulturystów i trenerów, od których możesz się czymś zainspirować, od których możesz się czegoś nauczyć, bo oglądanie innych rzeczy nie przyspieszy Twojego wzrostu w tej dziedzinie, w której chcesz się rozwijać. Dlatego moim zdaniem, jeżeli chcemy osiągnąć sukces w danej dziedzinie, musi być tunelowe widzenie, koniecznie dieta informacyjna, maksymalne skupienie się na tym, co chcemy osiągnąć i odlajkowanie wszelkich stron, wszelkich fanpage'y, które nie wnoszą wartości w Twoje życie, wszystkich profilów na Instagramie, które też Ci nie dadzą, nie dają Ci tego, co Cię przybliży do Twoich celów, tak? To jest stracony czas. Co jeszcze? Subskrypcje na YouTubie. Zobacz też, ile może Ci zabrać czasu oglądanie filmów na YouTubie, które niekoniecznie są dobre w roz-, Twoim rozwoju.
Na przykład zobacz, co się dzieje. Przychodzi powiadomienie na Twój telefon, dostajesz powiadomienie, że dostałeś jakiegoś tam lajka na Instagramie albo, albo coś tam. I automatycznie bierzesz telefon, sprawdzasz powiadomienie i automatycznie założę się, że pochłania Ci to około dziesięć, piętnaście, pół godziny na przeglądnięcie całego Instagrama. A co by było, gdybyś miał tylko dwadzieścia profili, albo nawet pięćdziesiąt czy tam sto osób, które Cię inspirują, osób, które sprawiają, że rośniesz, osób, które sprawiają, że stajesz się lepszy w swojej wybranej przez siebie dziedzinie. Dlatego, jeżeli naprawdę chcesz osiągnąć sukces w danej dziedzinie, zalecam dietę informacyjną. Tak samo jest w kwestii grup na Facebooku. Jesteśmy, każdy z nas jest w około stu, jak nie tysiąc grup, w grupach, gdzie finalnie i tak każdy z nas nie jest tam aktywny, nie wchodzi na te grupy, one tylko nam zaśmiecają wall, a finalnie to nic nie przekłada się na nasze życie, na nasze rezultaty. Dlatego lepiej po prostu odlajkować te grupy, nie być tam, bo szkoda Twojego czasu, lepiej go poświęcić na konkretne działanie. Daj znać koniecznie, co myślisz o diecie informacyjnej, czy może stosujesz, czy może nie stosujesz, czy może słyszałeś o tym gdzieś. Daj znać koniecznie w komentarzu. Ja nazywam się Emil Kowalski, dziękuję Ci, że byłeś ze mną. Trzymaj się, na razie, cześć.